Niektóre kobiety przyciągają mężczyzn jak magnes. Może to talent, a może zodiak. Oto trzy znaki, spod których pochodzą prawdziwe mistrzynie uwodzenia. One wiedzą, jak sprawić, by serca facetów biły szybciej. I każda ma na to inny sposób. Lwica to prawdziwa królowa życia, pewna siebie, charyzmatyczna i zawsze w centrum uwagi. Kiedy wchodzi do pokoju, wszyscy wiedzą, że się zjawiła. To jej scena. Mężczyźni kochają w niej odwagę i entuzjazm, a także to, jak potrafi zorganizować najlepszą imprezę w mieście. Pani Lwica to znak wyjątkowy, unikatowy, niezwykły, któremu nie sposób się oprzeć. Jest waleczna, ale zarazem wrażliwa, emocjonalna, pełna dobrych emocji. Pani Skorpion to prawdziwa femme fatale. Zmysłowa, tajemnicza i niezwykle intrygująca. Jej głębokie spojrzenie potrafi przebić na wskroś, a zahipnotyzowani mężczyźni zwykle są gotowi zrobić wszystko, by zdobyć jej serce. Pani Skorpion jest lojalna, ale wymaga tej samej lojalności od swojego partnera. Jest też bardzo zazdrosna, ale to dlatego, że intensywnie kocha. W głębi ducha skorpiony marzą zawsze o dzikim, namiętnym i obfitującym w dramatyczne chwile romansie. Związek, w którym wszystko pomyślnie się układa, jest niekiedy dla skorpiona czymś nudnym. Pani Skorpion obdarzona jest niezwykłym temperamentem i bardzo podoba się płci przeciwnej. Mężczyźni lecą do niej jak ćmy do ognia, chcąc zgłębiać sekrety jej tajemniczej duszy. W sypialni pani Skorpion jest niesamowicie nienasyconą i namiętną kobietą. To dzika, zagadkowa i wymagająca kotka. Waga to mistrzyni równowagi i harmonii. Jest niezwykle urocza, elegancka i zawsze wie, jak rozładować napięcie. To pociąga zwłaszcza facetów, którzy lubią życie bez ciśnienia. Jej wrodzony takt i dyplomacja sprawiają, że potrafi dogadać się z każdym, a jej uśmiech rozładowuje nawet najbardziej napiętą atmosferę. Mężczyźni uwielbiają jej empatię i to, jak potrafi tworzyć wokół siebie aurę spokoju. Urodziła się pod opieką Wenus, więc jest łagodna, pełna gracji, potrafi podkreślić zalety, w które wyposażyła ją matka natura, a jej niezaprzeczalny wdzięk jest melanżem harmonii i uprzejmości. Jej osobowość wzbogaca się w kontaktach z innymi ludźmi, ma dużą łatwość w nawiązywaniu kontaktów, jest zawsze otoczona grupą przyjaciół i adoratorów. W związku daje z siebie to, co najlepsze. Najważniejsza jest dla niej obopólna miłość, której poddaje się z prawdziwym entuzjazmem, jest skłonna poświęcać się dla partnera i chętnie dostosowuje się do jego pragnień.